Wytyczne dla POZ. Współdziałanie lekarza POZ i endokrynologa w zakresie diagnostyki i leczenia endokrynopatii u dzieci. Autorzy: Andrzej Lewiński, Renata Stawerska, Magdalena Stasiak, Joanna Smyczyńska, Maciej Hilczer, Anna Łupińska, Marzena Kolasa-Kicińska, Hanna Domagalska-Nalewajek, Małgorzata Szałapska, Małgorzata Karbownik-Lawińska oraz Arkadiusz Zygmunt. Wstęp. Z ogromną radością oddajemy w Państwa ręce kolejne opracowanie algorytmów z dziedziny endokrynologii, tym razem poświęcone populacji dziecięcej. Przygotowaliśmy 19 algorytmów dotyczących zagadnień z zakresu endokrynologii dziecięcej. Wybraliśmy te objawy lub nieprawidłowe wyniki badań laboratoryjnych, z którymi rodzice i opiekunowie dzieci najczęściej zgłaszają się do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej czy lekarza rodzinnego, a także te zagadnienia, które są niezwykle istotne z lekarskiego punktu widzenia. Spróbujemy wraz z Państwem prześledzić możliwe ścieżki diagnostyczne, aby jak najszybciej ustalić właściwe rozpoznanie, zaproponować dalszy sposób postępowania i wdrożyć ewentualne leczenie. Algorytmy zostały przygotowane w taki sposób, aby rozgraniczyć czynności diagnostyczne i lecznicze, które mogą zostać podjęte przez lekarzy POZ, od czynności diagnostycznych i leczniczych, których powinni podjąć się lekarze specjaliści na poziomie ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, czyli np. w poradniach endokrynologicznych, diabetologicznych i chorób metabolicznych dla dzieci oraz w szpitalach na oddziałach dla dzieci o profilu endokrynologicznym czy diabetologicznym. Należy podkreślić, że przedstawiony przez nas punkt widzenia na temat rozdziału czynności pomiędzy poszczególnymi poziomami systemu opieki zdrowotnej nad dzieckiem jest jedynie wstępnym projektem, który, mamy nadzieję, będzie inspiracją do dalszych dyskusji i ustaleń dla gremiów opiniotwórczych i organizacji skupiających lekarzy POZ i lekarzy rodzinnych. Spodziewamy się, że wymiernym skutkiem takiej dyskusji będzie ustalenie optymalnego sposobu postępowania w poszczególnych jednostkach chorobowych, który zostanie przedstawiony Ministerstwu Zdrowia z prośbą o akceptację, wdrożenie i wsparcie finansowe. Należy podkreślić, że nasze propozycje mają być pomocą dydaktyczną i logistyczną w podejmowaniu świadomych i racjonalnych działań przez lekarzy POZ i lekarzy rodzinnych, ale jednocześnie nie będą ograniczały w żaden sposób ich kompetencji. Wydaje się, że podczas procesu diagnostycznego przeprowadzonego u dziecka z podejrzeniem choroby endokrynologicznej na poziomie POZ i lekarza rodzinnego niezwykle cenna byłaby możliwość wykonania dodatkowych badań laboratoryjnych oceny stężenia kortyzolu, beta-HCG oraz przeciwciał przeciwko autoantygenom tarczycy i trzustki. Istotna byłaby również możliwość finansowania w ramach POZ badań ultrasonograficznych miednicy mniejszej i jąder.
Z kolei dla lekarzy specjalistów należałoby wnioskować o korzystniejszą wycenę procedury poradnianej związanej z oznaczaniem stężenia insulinopodobnego czynnika wzrostowego typu 1 oraz 25-hydroksywitaminy D. Jednym z najważniejszych celów opracowania algorytmów jest wskazanie możliwości przeprowadzenia przez lekarza POZ i lekarza rodzinnego wstępnej selekcji pacjentów na tych, którzy nie wymagają dalszej diagnostyki specjalistycznej oraz tych, którzy jej wymagają w trybie planowym lub w trybie pilnym. Takie działanie jest bardzo korzystne dla lekarzy i pacjentów. W pewnym stopniu naprawia to niedoskonałości systemu powodujące powstawanie wielomiesięcznych kolejek do specjalistów. Istotne wydaje się także to, aby lekarz POZ i lekarz rodzinny poprzez analizę drugiej, na rycinach dolnej, części każdego algorytmu mieli możliwość zapoznania się z dalszym postępowaniem diagnostycznym i terapeutycznym u pacjenta, które zaproponuje specjalista. W wielu przypadkach pacjent po zakończonej diagnostyce i leczeniu specjalistycznym wróci bowiem do kontroli na poziomie POZ. Aby ułatwić odbiór słuchaczom audiobooków, niniejsze wytyczne podzielono na 18 części. Omawiane algorytmy w postaci kolorowych schematów można znaleźć w bazie wiedzy lekarza rodzinnego na stronie ptmrinfo.pl. Wytyczne dla POZ. Współdziałanie lekarza POZ i endokrynologa w zakresie diagnostyki i leczenia endokrynopatii u dzieci. Część pierwsza. Niskorosłość. Pierwszym krokiem w diagnostyce tego zaburzenia w zakresie POZ jest ocena pozycji centylowej wzrostu dziecka w odniesieniu do jego wieku i płci na siatkach centylowych. Obowiązujące w Polsce siatki centylowe można uzyskać pod następującymi adresami: www.czd.pl, czyli strona Centrum Zdrowia Dziecka, a także www.who.int, czyli strona Światowej Organizacji Zdrowia. Szczegółowe adresy kierujące do siatek centylowych tych i innych organizacji można znaleźć w bazie wiedzy lekarza rodzinnego na stronie ptmrinfo.pl w niniejszym artykule w postaci PDF. Po ocenie pozycji centylowej wzrostu dziecka w odniesieniu do jego wieku i płci na siatkach centylowych, lekarz POZ powinien określić wzrost docelowy oraz ustalić dotychczasowe tempo wzrastania. Wzrost docelowy oznacza wzrost, jaki powinno uzyskać ostatecznie dziecko. Oblicza się go według wzoru. Dla chłopca wzrost docelowy to suma wzrostu matki i wzrostu ojca podzielona przez 2 plus 6,5 cm. Natomiast dla dziewczynki wzrost docelowy to suma wzrostu matki i wzrostu ojca podzielona przez 2 minus 6,5 cm. Uzyskaną wartość nanosi się na siatkę centylową dla właściwej płci dla wieku 18 lat.
Tempo wzrastania zmienia się wraz z wiekiem dziecka. W uproszczeniu można przyjąć za prawidłowe 25 cm na rok w pierwszym roku życia dziecka, 12 do 13 cm na rok w drugim roku życia, 8 cm na rok w trzecim roku życia, w czwartym i w piątym roku życia 6 do 7 cm na rok, od szóstego roku życia do okresu dojrzewania 5 do 6 cm na rok, a w okresie dojrzewania dziewczynki od 7 do 9 cm na rok, a chłopcy od 8 do 11 cm na rok. Do dalszych badań diagnostycznych kwalifikuje się tylko dzieci z trzech grup. Pierwsza grupa to dzieci, u których wzrost pozostaje poniżej trzeciego centyla. Druga grupa to dzieci, u których wzrost na siatce centylowej jest o ponad 2 kanały centylowe niższy w porównaniu ze wzrostem docelowym. Trzecia grupa natomiast to dzieci, u których tempo wzrastania jest zbyt wolne, na co wskazuje pogarszająca się pozycja centylowa na siatkach centylowych. Następnie lekarz POZ powinien zebrać wywiad dotyczący porannych mdłości, bólów głowy czy zaburzeń widzenia sugerujących obecność guza mózgu. W takim przypadku należy dziecko w trybie pilnym skierować na badania obrazowe, czyli rezonans magnetyczny przysiadki, do okulisty i lub do neurologa. Ważną informacją są również dane okołoporodowe. Dzieci urodzone jako zbyt małe w stosunku do wieku płodowego, które nie wykazały zjawiska doganiania, czyli tzw. catch-up wzrostu, czyli uplasowania się na poziomie co najmniej trzeciego centyla do ukończenia czwartego roku życia, mogą być leczone hormonem wzrostu w ramach programu lekowego Ministerstwa Zdrowia. Takie dzieci również należy kierować do poradni endokrynologicznej dla dzieci. Dziecko uważa się za urodzone jako zbyt małe w stosunku do wieku płodowego, gdy pozycja centylowa urodzeniowej długości i lub masy ciała jest poniżej trzeciego centyla do normy dla wieku płodowego. Następnie lekarz POZ powinien ocenić po pierwsze występowanie cech dysmorfii. Do zespołów genetycznych przebiegających z niskim wzrostem należą m.in. trisomia 21, zespół Turnera, zespół Silvera-Russella, zespół Noonan, zespół Seckel, zespół Cornelii de Lange i zespół Pradera-Willego oraz zaburzeń proporcji ciała, czyli achondroplazja i hipochondroplazja. I wówczas skierować dziecko do genetyka. Należy pamiętać, że płodowy zespół alkoholowy, FAS, również wiąże się z niskorosłością i charakterystycznymi cechami dysmorficznymi, jednak zazwyczaj niskorosłość nie ma wówczas podłoża hormonalnego.
Wiek wzrostowy oznacza wiek, dla którego pozycja centylowa aktualnego wzrostu dziecka osiąga wartość 50 centyla. Po drugie, lekarz POZ powinien ocenić masę ciała w odniesieniu do wieku wzrostowego. W przypadku wykazania niedożywienia należy skierować dziecko do gastroenterologa. Możemy wówczas podejrzewać zaburzenia wchłaniania, trawienia lub innych specjalistów w zależności od potrzeb. Niska masa ciała wraz z niedoborem wzrostu charakteryzuje też dzieci z chorobami przewlekłymi nerek, serca, płuc, wątroby oraz dzieci z przewlekłymi zakażeniami. Nadwaga i otyłość jest obserwowana u dzieci leczonych glikokortykosteroidami oraz dzieci z zespołem Cushinga. W przypadku podejrzenia zespołu Cushinga można w warunkach POZ wykonać krótki test z deksametazonem. Jeśli wynik testu jest nieprawidłowy, należy skierować dziecko na oddział endokrynologii w trybie pilnym. Krótki test z deksametazonem służy do oceny porannego w godzinach od 8 do 9 rano stężenia kortyzolu w surowicy po zahamowaniu czynności osi przysadka nadnercza poprzez podanie doustne deksametazonu, który jest silnie działającym glikokortykosteroidem. Dostępny na polskim rynku pabideksametazon występuje w tabletkach po 1 mg i po pół mg. Podczas krótkiego testu z deksametazonem stosujemy dawkę 20 mg na kilogram, maksymalnie 1 mg. W prawidłowych warunkach po jego jednorazowym podaniu na noc w godzinach od 23 do 24 następuje zahamowanie wydzielania ACTH, a co za tym idzie kortyzolu do wartości poniżej 50 nanomol na litr. Brak hamowania budzi podejrzenie autonomicznej czynności przysadki lub nadnerczy w zakresie wydzielania odpowiednich hormonów ACTH i kortyzolu i wskazuje na konieczność dalszej diagnostyki. Spośród badań dodatkowych istotne znaczenie ma ocena TSH i FT4. W razie wykazania niedoczynności tarczycy należy skierować dziecko do poradni endokrynologicznej. Badanie to należy wykonać jako pierwsze w przypadku objawów niedoczynności tarczycy, nawet przy braku danych dotyczących tempa wzrastania czy wzrostu docelowego. Ocena wieku kostnego jest pomocna jedynie w przypadku różnicowania przyczyn niedoboru wzrostu u dziecka z niskorosłością i prawidłowym tempem wzrastania. Mamy tu na myśli rodzinny niedobór wzrostu versus konstytucjonalne opóźnienie wzrastania i dojrzewania. W większości pozostałych przypadków wiek kostny jest opóźniony i na poziomie POZ nie jest pomocny w podjęciu dalszych decyzji diagnostycznych. Wiek kostny określa się na podstawie rentgenogramu kośćca nadgarstka i ręki niedominującej według standardów zawartych w atlasie Greulicha i Pyle'a.
Dziecko z niskorosłością i wolnym tempem wzrastania po wykluczeniu niedoczynności tarczycy, bez podejrzenia procesu rozrostowego w ośrodkowym układzie nerwowym ani cech dysmorfii, należy skierować na oddział endokrynologii dziecięcej w celu przeprowadzenia badań diagnostycznych w kierunku niedoboru hormonu wzrostu lub pierwotnego niedoboru IGF typu pierwszego. Niedobór hormonu wzrostu nazywany jest również somatotropinową niedoczynnością przysadki i charakteryzuje się wtórnym niedoborem IGF typu pierwszego. Większość dzieci, zarówno z somatotropinową niedoczynnością przysadki, jak i z pierwotnym niedoborem IGF typu pierwszego, ma obniżone stężenie IGF typu pierwszego, jednak to badanie rzadko jest wykonywane w ramach opieki ambulatoryjnej ze względu na wysoki koszt oznaczeń i brak właściwych siatek centylowych do prawidłowej interpretacji tego wyniku. Należy z całą mocą podkreślić, że w każdym z wymienionych przypadków znanej przyczyny niedoboru wzrostu, w przypadku choroby trzewnej, w przypadku zespołów uwarunkowanych genetycznie itd., niedobór hormonu wzrostu może współistnieć z wymienionymi chorobami i w pewnych przypadkach zachodzi konieczność diagnozowania dziecka w tym kierunku. Diagnostykę niedoboru hormonu wzrostu przeprowadza się na oddziałach endokrynologii dziecięcej na podstawie dwóch testów wykorzystujących dwa różne bodźce stymulacyjne, np. klonidynę, glukagon, L-dopę. Obecnie w Polsce obowiązuje dodatkowo przeprowadzenie oceny stężenia hormonu wzrostu po zaśnięciu, tzw. nocny profil. Z uwagi na nieuwzględnienie tego testu w rekomendacjach Europejskiego Towarzystwa Endokrynologii Dziecięcej, prawdopodobnie w najbliższej przyszłości nie będzie on wymagany w diagnostyce niskorosłości. Należy podkreślić, że testy stymulacyjne wykonuje się po ukończeniu drugiego roku życia. U młodszych dzieci, u których podejrzewa się niedobór hormonu wzrostu, kwalifikacja do leczenia następuje w przypadku stwierdzenia incydentów hipoglikemii, obniżonego stężenia IGF typu pierwszego i obniżonych stężeń hormonu wzrostu w surowicy oznaczanych kilkukrotnie w ciągu doby, optymalnie w porze nocnej. Badaniem ukierunkowanym na wykrycie pierwotnego niedoboru IGF typu pierwszego jest test generacji somatomedyn polegający na podawaniu hormonu wzrostu przez kilka dni i ocenie jego wpływu na wydzielanie IGF typu pierwszego. Pomimo że zdecydowaną większość pacjentów z niskim wzrostem stanowią dzieci zdrowe, należy zawsze mieć na uwadze możliwość występowania zaburzeń hormonalnych wymagających specjalistycznej diagnostyki i leczenia. Pierwszy algorytm dotyczy diagnostyki niskorosłości w warunkach POZ. Drugi algorytm dotyczyć będzie postępowania w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej oraz w oddziałach czy klinikach endokrynologicznych. Przypominam, że w bazie wiedzy lekarza rodzinnego na stronie ptmrinfo.pl znajdują się schematy wszystkich przedstawianych w tych wytycznych algorytmów.
Diagnostyka niskorosłości w warunkach podstawowej opieki zdrowotnej. Na początek należy zapamiętać, że niskorosłość to wzrost dziecka poniżej trzeciego centyla lub o ponad 2 kanały centylowe niższy niż wzrost docelowy. Wzrost docelowy obliczamy według wzoru. Suma wzrostu matki i ojca podzielona przez 2 dla chłopców plus 6,5 cm, dla dziewczynek minus 6,5 cm. Na samym początku diagnostyki pamiętamy o trzech rzeczach. Po pierwsze, konieczne jest wykluczenie procesu rozrostowego ośrodkowego układu nerwowego. W jaki sposób? Pytamy o bóle głowy, poranne nudności, zaburzenia widzenia, urazy głowy. Jeśli wywiad jest pozytywny, kierujemy w trybie pilnym do neurologa lub okulisty na badanie MR głowy. Po drugie, oceniamy długość i masę urodzeniową ciała, czyli jeżeli dziecko uważa się za urodzone jako zbyt małe w stosunku do wieku płodowego, gdy pozycja centylowa urodzeniowej długości lub masy ciała jest poniżej trzeciego centyla w stosunku do normy dla wieku płodowego, kierujemy do poradni endokrynologicznej dla dzieci w trybie planowym. Po trzecie, w badaniu przedmiotowym oceniamy występowanie cech dysmorfii i zaburzeń proporcji ciała. Jeśli są obecne, kierujemy jednocześnie do poradni genetycznej i endokrynologicznej dla dzieci w trybie planowym. Bierzemy wówczas pod uwagę zespół Turnera, zespół Noonan, Silvera-Russera, achondroplazję, hipochondroplazję itd. Jeżeli wykluczyliśmy trzy wymienione przed chwilą kryteria, możemy przejść do diagnostyki niskorosłości. Na początku oceniamy tempo wzrastania z okresu co najmniej 6 miesięcy, o ile to możliwe. Prawidłowy przyrost w pierwszym roku życia to 25 cm, w drugim 12 do 13, w trzecim 8, w czwartym i piątym roku życia 6 do 7, od szóstego roku życia do okresu dojrzewania 5 do 6 cm, a w okresie dojrzewania dziewczynki od 7 do 9, a chłopcy od 8 do 11 cm na rok. Wartości te warto zapamiętać, można również posiłkować się wykresami w książeczkach zdrowia dziecka. Ocena tempa wzrastania pozwala nam zakwalifikować dziecko albo do grupy prawidłowego tempa wzrastania, albo do grupy wolnego tempa wzrastania. Dzieci, których danych nie posiadamy, również kwalifikujemy do grupy wolnego tempa wzrastania. Dziecko z niskorosłością, zakwalifikowane do grupy prawidłowego tempa wzrastania, kierujemy na badanie RTG kośćca nadgarstka i ręki kończyny niedominującej w celu oceny wieku kostnego. Wiek kostny oceniamy według standardów zawartych w atlasie Greulicha i Pyle'a. I znów dzieci te dzielimy na dwie grupy. Pierwsza grupa to dzieci, u których wiek kostny jest opóźniony o 2 lub więcej lat w stosunku do wieku kalendarzowego. U takich dzieci podejrzewamy konstytucjonalne opóźnienie wzrastania i dojrzewania. Druga grupa to dzieci, u których wiek kostny jest zgodny z wiekiem kalendarzowym. U takich dzieci podejrzewamy rodzinny niedobór wzrostu.
Obie te grupy wymagają jedynie dalszej obserwacji w POZ i kolejnego pomiaru wzrostu za 6 miesięcy. Inaczej wygląda postępowanie u dzieci zakwalifikowanych do grupy wolnego tempa wzrastania. Na początku zlecamy badanie TSH i FT4. U tych, u których wynik jest prawidłowy, oceniamy masę ciała dla wieku wzrostowego. Wiek wzrostowy oznacza wiek, dla którego pozycja centylowa aktualnego wzrostu dziecka osiąga wartość 50 centyla. Dzieci te dzielimy na trzy grupy. Pierwsza grupa to dzieci, u których masa ciała dla wieku wzrostowego osiąga wartość poniżej 10 centyla. U takich dzieci należy rozważyć możliwość występowania chorób przewlekłych i lub zaostrzeń trawienia i wchłaniania i kierować je do odpowiedniej poradni gastroenterologicznej, alergologicznej i innych. Jeżeli te choroby zostaną wykluczone, podejrzewamy somatotropinową niedoczynność przysadki. Dzieci, u których masa ciała dla wieku wzrostowego mieści się w granicach od 10 centyla do 90 centyla, czyli jest prawidłowa, podejrzewamy somatotropinową niedoczynność przysadki. U takich dzieci wykonujemy krótki test z deksametazonem. Jeżeli wynik jest nieprawidłowy, podejrzewamy zespół Cushinga. Takie dziecko w trybie pilnym należy skierować do endokrynologa. Jeżeli wynik jest prawidłowy, podejrzewamy somatotropinową niedoczynność przysadki. Wszystkie dzieci, u których podejrzewamy somatotropinową niedoczynność przysadki, kierujemy w trybie planowym do endokrynologa, do poradni endokrynologicznej dla dzieci, a w przypadku istotnego niedoboru wzrostu i lub wyraźnego pogorszenia pozycji centylowej możemy rozważyć skierowanie na oddział endokrynologii dziecięcej. U dzieci z podwyższonym TSH i lub z obniżonym FT4 rozpoznajemy niedoczynność tarczycy. Po wyrównaniu niedoczynności tarczycy zalecana jest dalsza obserwacja wzrastania. Jeśli tempo wzrastania jest nieprawidłowe, podejrzewamy somatotropinową niedoczynność przysadki i kierujemy dziecko do poradni endokrynologicznej dla dzieci w trybie planowym. W poradni endokrynologicznej dla dzieci początkowo ocenia się stężenie IGF typu pierwszego. Jeżeli wynik jest prawidłowy, zaleca się dalszą obserwację tempa wzrastania i kontrolę za 6 miesięcy. Jeżeli tempo wzrastania jest prawidłowe, zaleca się dalszą obserwację. Natomiast jeżeli tempo wzrastania jest wolne, dziecko kierowane jest w trybie planowym na oddział endokrynologii dziecięcej z podejrzeniem somatotropinowej niedoczynności przysadki. Wszystkie dzieci, u których stężenie IGF typu pierwszego było obniżone już po pierwszej wizycie, kierujemy od razu w trybie planowym na oddział endokrynologii dziecięcej z podejrzeniem somatotropinowej niedoczynności przysadki. Dzieci, które trafiły na oddział z podejrzeniem SNP, kierowane są na dwa różne testy stymulacyjne na wydzielanie hormonu wzrostu. Jeżeli wynik jest prawidłowy, oceniamy ponownie stężenie IGF typu pierwszego i jeżeli ten wynik jest prawidłowy, rozważamy inne przyczyny niskorosłości. Natomiast jeżeli wynik IGF typu pierwszego jest obniżony, Zleca się test generacji somatomedyn. I znowuż, jeżeli wynik jest prawidłowy, rozważa się, czy dziecko urodzone jako zbyt małe w stosunku do wieku płodowego nie wykazuje zjawiska doganiania. Jeżeli dziecko nie wykazuje zjawiska doganiania, czyli nie uplasowuje się na poziomie co najmniej trzeciego centyla do ukończenia czwartego roku życia, kwalifikowane jest do leczenia hormonem wzrostu w ramach programu lekowego. Natomiast jeżeli dziecko urodzone jako zbyt małe w stosunku do wieku płodowego wykazuje zjawisko doganiania, rozważa się inne przyczyny niskorosłości. U dzieci, u których test generacji somatomedyn daje wynik nieprawidłowy, rozpoznajemy pierwotny niedobór IGF typu pierwszego. Takie dzieci leczy się insulinopodobnym czynnikiem wzrostu typu pierwszego w ramach programu lekowego. Inaczej przebiega diagnostyka w przypadku dzieci, u których po wykonaniu testów stymulacyjnych na wydzielanie hormonów wzrostu otrzymujemy wynik obniżony. Wówczas oceniamy wydzielanie pozostałych hormonów przysadkowych. Jeżeli wynik jest prawidłowy, od razu rozpoznajemy somatotropinową niedoczynność przysadki. Natomiast u dzieci, u których wydzielanie pozostałych hormonów przysadkowych również jest nieprawidłowe, rozpoznaje się wielohormonalną niedoczynność przysadki. W obu tych grupach kolejnym etapem jest zlecenie badania MR przysadki. Jeżeli badanie to wykaże obecność zmian organicznych wymagających interwencji neurochirurgicznej, oczywiście dziecko kierowane jest do neurochirurga w trybie pilnym. W przypadku braku zmian organicznych wymagających interwencji neurochirurgicznej postępujemy różnie w zależności od płci dziecka. Chłopcy od razu kwalifikowani są do leczenia hormonem wzrostu w ramach programu lekowego dla dzieci z somatotropinową niedoczynnością przysadki i kwalifikowani są również do ewentualnej terapii substytucyjnej pozostałych hormonów. W przypadku dziewczynek zleca się badanie kariotypu. Jeżeli kariotyp jest prawidłowy, postępujemy jak u chłopców. Jeżeli badanie to potwierdzi zespół Turnera, dziewczynka kierowana jest do poradni genetycznej w celu oceny obecności markerów Y. Jeżeli nie są obecne, dziewczynka kwalifikowana jest do leczenia hormonem wzrostu w ramach programu lekowego. Jeżeli natomiast markery Y są obecne, przed kwalifikacją do programu lekowego dziewczynka kierowana jest do chirurga, który rozważa wycięcie gonad.